Słuchajcie, udało też mi się złapać e, Szymona. Szymon, gdzie my jesteśmy?
Cześć. Ja bardzo się cieszę, że mogę Was w końcu osobiście poznać, a nie tylko w internecie.
No my też, tak, kurczę, tyle razy, no dokładnie, tyle razy próbowaliśmy się złapać i jakoś tak, kurczę, nie było okazji. I wczoraj cię zobaczyłem, ale nie było czasu i dzisiaj chcieliśmy... Szymuś, kurde, po, co, co wy tutaj macie?
Stworzyliśmy taką drobną strefę testów e, dla odwiedzających e, wspólnie z partnerem Rubi. Pokazujemy maszynki, techniki obróbki płytek.
Ty współpracujesz z Rubi, no nie?
Tak, tak.
No, y, no nie ma co ukrywać, Rubi to jest chyba topowa, jedna topka w Polsce.
No jedna z topowych, nie?
Jedna z topowych, tak, no nie ma.
Nie można tak mówić, że coś jest najlepsze, tylko raczej faktycznie jest to taka topowa półka.
Tak, tak, tak. Każdemu pasuje y, co innego. Co tutaj, kurde, się dzieje głównie dzisiaj? Tutaj robicie testy maszyn.
Co mamy tutaj przecinarki ręczne od podstawowych modeli po najbardziej tak zwane wypasione. E, mamy też stół do wielkiego formatu, przecinarkę do wielkiego formatu, oczywiście wielką płytkę megaformatową i wszystkie akcesoria, które możemy wykorzystywać w obróbce płytek do prac glazurniczych, czyli pady, koronki, tarcze. Tak, żeby każdy mógł sobie też spróbować, nie tylko oglądać, jak to wygląda zawieszone, tylko tak jak widzieliście, tam już jedna osoba miała szlifierkę kątową i sobie sprawdzała akurat e, tarczę listkową do podszlifowywania płytki.
No wy już... Dokładnie, bo tu wy, wy macie bardzo ogromny, ogromny asortyment. Yy, jest coś takiego, yy, orientuję się, co się najbardziej tak w obecnym momencie yy, jest taką topką w Rubi, co się najbardziej sprzedaje, jeśli chodzi o maszynki. Ty, ma, ty, której, ty którą używasz? Bo ja tam widziałem T Z-ki, no nie?
Ja używam T Z. Dokładnie ten sam model, który tutaj leży na stole. No i przyznam szczerze, że to jest właśnie topowa maszynka, która najbardziej się sprzedaje w asortymencie. No, można nawet powiedzieć, że skradła serca wielu, e, wielu wykonawcom, e, również tym, którzy gdzieś tam pracowali na innym sprzęcie. Ale wiadomo, dla każdego coś dobrego, nie? Tak, żeby każdy mógł przyjść sobie spróbować i faktycznie dobrać maszynkę pod swoją rękę. Niezależnie, czy to będzie akurat marka Rubi, czy jakaś inna marka, e, która jest dostępna na rynku.
A powiedz mi, chcę kupić, przypuśćmy, tarczę. Zawsze miałem problem, e, jeśli chodzi o płytki szkliwione, ale e, z idealną strukturką. Szukam tarczy. Co byś mi, co byś mi e, polecił, tak, żeby nie, nie szczerbiła na krawędziach, żeby można było te cięcia wykorzystać.
Mhm.
E, no, potrzebujesz dociąć, żeby była płytka krótsza, ale żeby było nie uszczerbien, żeby ją było można ładnie obrobić.
Mhm. Wiesz co, z takiej tarczy, powiedzmy, że topowej teraz, e, od niedawna jako nowość, jest to tarcza, która jest dwufunkcyjna, e, dzięki czemu możemy prowadzić cięcia na prosto i również ją ukosować. Ale przez to, że ona ma delikatnie wykonany nasyp na e, tej tarczy, ona dosyć łagodnie i miękko wchodzi w te płytki, starając się oczywiście, na ile mamy rękę i operator będzie w stanie
Stosować.
Tak, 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 tak.
łagodnie wejść w tą płytkę, czy mieć na jakimś przymiarze, czy na wózku, który jest przymocowany do szlifierki kątowej, żeby taką płytkę przeciąć. Oczywiście są też tarcze z ciągłym nasypem do takich zwykłych cięć prostych. To jest na przykład taka tarcza.
Ja nigdy nie używałem, kurczę właśnie, nigdy nie używałem tarcz właśnie z tym y, stałym nasypem.
Taka klasyczna.
No i zawsze mi się to kojarzyło, że to są tarcze, kurczę, do betonu.
Tak?
Nie wiem, no zawsze tak mi miało.
To są tarcze bardzo wolne, ale teoretycznie są przystosowane do tego, żeby było ładne, gładkie przejście po płytce, nie? Bo prawdopodobnie, e, tak obstawiam, używałeś takiej tarczy klasycznej, która, która ma e, tak zwany oplot turbo.
No właśnie. Z takim, y, no powiedzmy, że z ta o takim, dokładnie, dokładnie, no.
Tego typu, nie? To jest taka nowość również od Rubi, malutka tarcza osiemdziesiąt milimetrów ma e, średnicy. Czyli jeżeli potrzebujemy zrobić jakieś trudno dostępne cięcia, gdzieś zagłębić tą szlifierkę kątową, no to ta tarcza została po to stworzona, żeby bardziej fikuśne realizacje tworzyć.
Dokładnie.
Oczywiście nie jest to jeszcze praca na szlifierkach wielofunkcyjnych typu Proxxon albo Dremel, ale już jest taka namiastka, powiedzmy, mniejszej tarczy na szlifierkę kątową.
Znaczy, mi się to też wydaje, że wszystko się charakteryzuje swoimi tam jakimiś e, cechami do, dopasowanymi do tego. Ale dobra, słuchaj, Szymuś, bo praca pracą, ale bardzo dużo zaglądamy do ciebie na stronę, na TikToka. Ty jesteś jedną z takich osób, którą bardzo dobrze się słucha, która zawsze, kurczę, jakoś tak pomoże i masz y, w taki fajny sposób y, pomagasz, no nie? W taki zero kłótni, zero jakieś ktoś cię poprosi. Y, jak ty podchodzisz teraz w obecnych czasach, bo to można powiedzieć, że to tworzy się konkurencja, jakby nie patrzeć, a ty jesteś zawsze pomocny. Jak ty do tego, do tego podchodzisz? Masz y, fajnych w ogóle ludzi, nie masz praktycznie hejtu żadnego u siebie, u siebie na tym, na stronie. Jak ty do tego podchodzisz, że yy, traktujesz to jako konkurencję, czy jako chcesz, kurde, coś, nie wiem, pomóc, dać od siebie i tak dalej, bo ja to tak ciebie odbieram takiego zajebistego synka, który cały czas chce pomóc, kurczę, osobom. Jak patrzymy na, u ciebie na profil, oczywiście na TikToku, dodamy Szymona.
No wiesz co, no bardzo mi miło, że tak uważasz. Nie czuję, żeby była gdzieś konkurencja i też jakby nie podchodzę do tego, że chcę mieć tą konkurencję albo że gdzieś doszukuję się tej konkurencji. Po prostu uważam, że każdy powinien emanować takim dobrem, który nie jest w żaden sposób konfliktowy.
A uważasz, że yy, robi się teraz yy, na rynku, nie wiem jak to nazwać, taki troszeczkę miszmasz, ludzie, y, którzy zatrzymali się tak jakby w jednym miejscu y, ogólnie z pracą, zero szkoleń i tak dalej, co robili, to robią, a są osoby, które odchodzą, odchodzą do przodu, dużo szkoleń, tak jak ty robisz, bo widziałem i teraz y, widzieliśmy, kupiłeś agregat, pomogłeś nam bardzo, przed chwilą porozmawialiśmy y, z Gronie. Mm, Idziesz cały czas do przodu, a jak do tego podchodzisz? Uważasz, że jest coraz lepiej na rynku, ludzie są coraz bardziej świadomi, czy no troszeczkę to...
Wydaje mi się, że świadomość rośnie i tak jak czy my jako grupa prace wykończeniowe, czy ja jako gdzieś tam przez swoje social media robiąc szkolenia, czy inne grupy, czy inne osoby, które robią szkolenia, jednak podnosimy tą świadomość wykonawców i ewidentnie widać, że ci wykonawcy e, łakną tego, żeby doświadczać nowych rzeczy, e, zwłaszcza jak są jakieś nowinki, żeby nie zatrzymywać się w jednym miejscu.
No,
I tak patrząc z perspektywy chociażby pięciu, sześciu lat wstecz, no to zrobiliśmy naprawdę bardzo duży postęp.
no ale, bo kiedy...
Tylko żeby mniej jadów w internecie było, tak jak powiedziałeś, jakiegoś hejtu, wypominania, wytykania sobie różnych błędów, tylko żebyśmy się po prostu zwyczajnie jak ludzie mogli wspierać, a nie tylko i wyłącznie szukać konfliktów.
No, no powiem ci, to jest masakra. A powiedz mi jeszcze, mam takie na koniec szybkie pytanie. Słuchaj, ty już jesteś długo na rynku, no nie? Ile to u, u ciebie trwa?
Wiesz co, z dwanaście lat już będzie, tak myślę.
No, ty już jesteś dwanaście lat. Y, Jaką by daś, jaką byłbyś dał radę takiemu gościowi, chłopakowi, który chce wejść w to, chce wejść w branżę, yy, jaką ty byś dał radę?
Hmm. To jest dobre pytanie. Myślę, że na pewno bym mu powiedział, żeby się nie poddawał podczas pierwszych problemów albo podczas jakiejś pierwszej porażki. I żeby otaczał się tylko dobrymi ludźmi, a nie ludźmi, którzy będą chcieli go wykorzystywać.
No, czyli masz podejście takie samo jak ja, że yy, i uczyć się, ale je, tym, z takimi osobami, jakimi się otaczasz, to mimo wszystko te osoby cię pchają do przodu.
Tak. Zgadza się. W internecie jest bardzo dużo informacji, które gdzieś tam można już w tej chwili pozyskać. Kiedyś tego nie było, dopiero te Facebooki, te grupy, to wszystko powstawało i my tak naprawdę nie mieliśmy.
No właśnie, ty masz takie filmy u siebie też pomagające właśnie dużo wielu osobom. Wrzucimy tutaj właśnie, podrzucimy link do medii, do Szymona i zobaczycie sobie właśnie na wszystkie jego filmy. Dobra, Szymuś, nie zajmujemy ci czasu, my się umówimy na wywiad osobno. Bardzo ci dziękujemy za przedstawienie.
Dziękuję, że nas tutaj odwiedziliście i że przyjechaliście w ogóle na Budmę, żeby też poznać się nie tylko zza szkła w internecie, tylko żeby wszystkie osoby tutaj zobaczyć.
No, mieliśmy taką...
Zresztą był tutaj u mnie wczoraj Artur z Zygmuntem, też fajnie było się poznać. Był Bartek z, z Nef Home, też prowadzi swój kanał na TikToku.
Dokładnie, bo... New Home. No, dokładnie, ale powiem ci, właśnie to jest też taki moment, gdzie no wszyscy są cały czas zabiegani, no nie? Cały czas.
Tak, tak.
A tu jest teraz takie miejsce na spokojnie, gdzie można, na, na spokojnie, na tyle na spokojnie, na ile można, ale podejść, pogadać, przybić piątkę, po prostu poznać się, bo większość z nas mimo wszystko jest w pracy, za komputerami, za telefonami i tak dalej, no i teraz najdłużej.
Tak. No jest ciągła gonitwa, nie?
No my się mega cieszymy, że w ogóle była okazja, kurczę, podejść do Szymona, na chwilę pogadać, a już na taką dłuższą e, rozmowę zapraszamy Was na kanał, więc Szymoś, dziękuję i widzimy się na osobności.
Dzięki bardzo.
Kurczę, dziękuję.